Witam Państwa w programie Nasze Sprawy. Moim i Państwa gościem w dniu dzisiejszym jest prezydent Sieradza, pan Paweł Osiewała.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam telewidzów.
Panie prezydencie, przyglądałem się, przyznam się, nie całej sesji absolutoryjnej w środę, ale gratuluję panu udzielonego absolutorium i zarządowi. Przypomnę tylko, że 16 głosów radnych było za, 5 radnych wstrzymało się jako tako od głosu. W związku z tym gratulujemy udzielonego absolutorium. Ale rozmawiając o absolutorium i o okolicznościach, dlaczego Państwo to absolutorium uzyskaliście, chciałbym naszą rozmowę zacząć od raportu gminy. I tak po cichu zapytam, panie prezydencie, czy ten raport gminy wywołuje wśród obywateli miasta jakąś powszechną dyskusję? Czy to po prostu w dalszym ciągu nie funkcjonuje tak, jak powinno i to społeczeństwo albo nie wie, albo nie chce się włączyć w ogólną dyskusję na temat tego raportu?
No, trudne pytanie. Pan redaktor postawił tezę nie wie czy nie chce. Wzorem lat ubiegłych do dyskusji nad raportem nie zgłosił się żaden z mieszkańców naszego miasta. Chociaż koniec maja to jest oficjalna publikacja i przedłożenie radnym raportu o stanie miasta,
W sumie 30 dni jest na to, żeby...
żeby można się z nim zapoznać. No, ja bym jednak zrzucił to na barki tego, że zdecydowana większość mieszkańców naszego miasta, a to wynikało również z badania, które mieliśmy opracowane na potrzeby strategii naszego miasta na lata 2030.
Tak.
80 prawie procent mieszkańców naszego miasta jest zadowolonych albo bardzo zadowolonych z życia w mieście.
Mhm.
Czyli tak to odbieram, że miasto Sieradz i nie tylko prezydent, ale również cały zespół, z którym jest mi dane pracować, odpowiada na potrzeby mieszkańców naszego miasta i skoro tylu już jest zadowolonych, no to nie ma potrzeby, nie ma potrzeby, tak.
Domniema pan, że nie ma takiej potrzeby obywatelskiej dyskusji?
Chociaż ja zachęcam do tego wszystkich, żeby zerknęli na raport, który jest publikowany na stronach miasta Sieradza, Sieradz.eu. Tam jest wiele ciekawych rzeczy dotyczących życia naszej społeczności.
Ja mówię, panie prezydencie, dlatego o tym, że taka dyskusja twórcza, obywatelska jest, tak jak powiedziałem, wyjątkowo twórcza i to pomaga, nie szkodzi, myślę, samorządowi w dalszej pracy.
To nie, absolutnie tak, pan redaktor ma rację.
I warto z tym raportem rzeczywiście się zapoznawać.
Tak, absolutnie tak. Dla nas jest bardzo ważne, aby wsłuchiwać się w głos mieszkańców, aby słuchać tego, co Mieszkańcy mają do powiedzenia.
Raport generalnie dotyczy 2021 roku.
Pierwszego roku, dokładnie.
Jak wyglądały kwestie dochodów, jak wyglądały kwestie wydatków i jak wyglądały kwestie zadłużenia miasta.
No kolejny raz miasto Sieradz notuje rekordowe wyniki w obszarze realizacji budżetu i ponad 217 milionów złotych, realizacja dochodów na poziomie 101%, gospodarka kosztami na poziomie 92-3% to pokazuje racjonalne gospodarowanie środkami i spadek zadłużenia miasta o 5 milionów złotych z 32 do gdzieś około 27 milionów złotych. To przy inwestycjach rzędu kilkudziesięciu milionów złotych w infrastrukturę i w rozwój naszego miasta to chyba dobre wyniki. Tym bardziej, że bieżący rok, jak wszyscy Państwo wiedzą i Pan redaktor również pewnie w swoich relacjach wielokrotnie o tym mówił, rok trudny. Miasto Sieradz na ten rok jest przygotowany i na rok przyszły, czyli mamy środki na to, żeby bezpiecznie prowadzić tą gospodarkę finansową. Rozwój, mam nadzieję, że jest dostrzegany przez mieszkańców naszego miasta, czyli inwestujemy dużo w infrastrukturę tutaj drogową głównie. To są te działania, które prowadziliśmy. I jeszcze jedna rzecz bardzo istotna, którą warto podkreślić, to zakończony proces, który dziś możemy powiedzieć, że stanie się rzeczywistością, czyli pozyskanie środków, stworzenie dokumentacji i rozpoczęcie za chwilę budowy bloku komunalnego za 16 milionów złotych i Sieradzkiego Centrum Kultury za ponad 18 milionów złotych. To chyba bardzo ważne elementy tego działania, które podejmowaliśmy w 2021 roku.
Panie prezydencie, myślę, że w te 15 minut nie jest pan w stanie wymienić wszystkich przedsięwzięć.
Nie.
Chciałbym porozmawiać o części finansowej. Ile państwo przeznaczyli w 2021 roku środków na inwestycje jako takie? Mówię tutaj o środkach własnych. Ile udało się państwu pozyskać tych środków z zewnątrz?
Wydatki majątkowe to jest kilkadziesiąt milionów złotych, ponad 30 milionów złotych i pozyskanie środków można określić na poziomie co najmniej 15 do 20 milionów złotych. Może szczegółowo tak nie da się tego określić w tej chwili, ale to jest co najmniej 50-60% tych wydatków, których dokonaliśmy, a tu ogromnym wsparciem jest działanie związane z Ładem Polskim, bo tam wskaźnik dofinansowania jest od 95 do 85%, także to są Ogromnej ilości środków, ale staramy się pozyskiwać i były działania takie, gdzie otrzymaliśmy wsparcie na poziomie 60%, ale były również działania takie, jak chociażby oddana niedawno sala gimnastyczna przy szkole numer 4, gdzie to wsparcie było bardzo ładny obiekt, tak, i montaż finansowy wsparcia z Ministerstwa Sportu, ale również i z Urzędu Marszałkowskiego dał nam ten komfort, że całe przedsięwzięcie kosztowało nas 1,5 miliona złotych z remontem szkół, przygotowaniem sal, ale również szkoły numer 4, ale również i wykonaniem sali.
Mhm. Bardzo ładny obiekt, a propos.
Także tutaj zdecydowana większość środków z tych 30 kilku milionów pochodzi z dofinansowania i środków zewnętrznych, z czego bardzo się cieszę, bo to pozwala nam ograniczyć zadłużenie miasta, o którym przed chwilą mówiłem, czyli spadło 5 milionów w ubiegłym roku.
Czyli jakbyśmy tak podsumowali, patrząc na lata wcześniejsze, ten rok był niezły pod względem inwestycyjnym?
No myślę, że tak, że ostatnie lata dla miasta Sieradza to są bardzo dobre lata, bo corocznie mamy inwestycje rzędu kilkudziesięciu milionów złotych i nawet przy budżecie dwustu kilku milionowym to naprawdę jest bardzo dobry wskaźnik i mam nadzieję, że mieszkańcy naszego miasta to dostrzegają, że jednak te inwestycje dzieją się.
Patrząc na to zadłużenie, zainteresowałem się obligacjami komunalnymi wyemitowanymi w Banku Gospodarstwa Krajowego. I tutaj jest pozycja w tej części papierów dłużnych 26 milionów złotych.
Najlepszym źródłem pozyskiwania środków i dzisiaj, w dzisiejszej dobie, ale również i poprzednio, to była emisja obligacji skarbowych i jak pan redaktor wspomniał, te 26 milionów złotych obligacji to jest zadłużenie lat ubiegłych, ale również i roku 21. I te 26 milionów złotych jest po stronie obligacji emitowanych przez Bank Gospodarstwa Krajowego, dlatego że w ramach zapytania przetargowego Bank Gospodarstwa Krajowego daje najlepsze warunki dotyczące obsługi tego zadłużenia, czyli no, zachowując zasadę konkurencyjności, mówiąc w prosty sposób, daje najlepsze warunki odsetkowe, czyli najmniejsze koszty i realizacji tego zadania, czyli emisji obligacji, później jej sprzedaży, ale również i tą sferę odsetkową.
Tak.
Dlatego to 26 milionów jest po stronie BGK.
Te dwa lata niestety były bardzo trudne. Dla Was jako samorządowców, dla mieszkańców, dla wszystkich mieszkańców Polski. Miejmy nadzieję, że w jakiś sposób już tak to będzie na dłuższy okres czasu, że ta normalność powoli wraca, ale nie sposób nie zapytać przy okazji o kwestie demograficzne.
Tak będzie. Miasta średnie i małe tracą tą swoją funkcję demograficzną i funkcję gospodarczą. W W takim wydaniu naprawdę niepokojącym i tutaj tego mechanizmu nie jesteśmy w stanie zmienić chociażby z jednego powodu, dlatego że no pewnie i pan redaktor i telewidzowie wiedzą doskonale, że społeczeństwo nasze się starzeje. Ja obserwuję te wskaźniki demograficzne już co najmniej od 8 lat, jak jestem prezydentem, a wcześniej będąc radnym również to obserwowałem.
Mhm.
I z przykrością stwierdzam, że co roku kilkuset mieszkańców Sieradza więcej umiera niż się rodzi. Już pomijając aspekt koronawirusa, tak, i tego trudnego czasu lat 20, 20, 21, ale to jest pewna tendencja i od stu kilkudziesięciu do dwustu kilkudziesięciu osób co roku więcej nas umiera niż się rodzi.
Mhm. Ale to też na pewno nie było bez wpływu, prawda? Mhm.
To pokazuje, że w ciągu ostatniej dekady w mieście Sieradzu było no, od 2,5 do 3 tysięcy ludzi, niezależnie od tego, czy ktoś się wyprowadził, czy nie.
Mhm. Mhm.
I to jest ogromny, ogromny kłopot. Niewiele jest miast takich w kraju, które tych funkcji nie tracą. Aglomeracja łódzka, też my wszystkich, dokładnie, aglomeracja łódzka,
Nie, nie, żeby była jasność, to dotyczy wszystkich miast, tak? Województwo łódzkie się wyludnia, tak?
jedna z niewielu aglomeracji, które są w naszym kraju, również co roku traci 6 tysięcy ludzi.
Ale dlaczego ja się o to zapytałem, panie prezydencie? Bo dokopałem się do takich informacji, danych, w których piszę, że niestety w tym przedziale wiekowym 21-28 lat najwięcej ludzi opuszcza średniej wielkości miasta. I to nie dotyczy tylko Sieradza. Tak? I samorządy w wielu miastach, jak rozmawiam z przedstawicielami samorządu, mówią, że pracują, czy już próbują wdrażać strategię, która ma w jakiś sposób pozytywnie wpłynąć i odwrócić ten trend na przestrzeni iluś lat, zatrzymać tych młodych ludzi. Mówię tu o mieszkaniach, mówię o ofercie, mówię o pracy, bo na to wpływ jako taki macie, prawda?
Mamy. Tak, tak.
Opłaty, no to pan prezydent płacił nie będzie.
Nie będzie, tak. I tutaj z panem redaktorem się zgadzam. Diagnoza, którą pan przed chwilą przedstawił, jest jak najbardziej trafna. I w mieście Sieradzu również to obserwujemy. Pan redaktor dotknął trzech elementów, które są bardzo istotne.
Bardzo istotne. Mhm.
Po pierwsze wysokość wynagrodzenia. I to wynika również z raportu, o którym mówiłem, przygotowując się do strategii na lata 2030. Mieszkańcy Sieradza oprócz tego, że są zadowoleni, że w naszym mieście mieszkają, to wyrażali swoją opinię, że dwa takie zasadnicze problemy, które dotykają mieszkańców naszego miasta, to jest po pierwsze służba zdrowia, na którą nie mamy w ogóle wpływu, bo nie mamy jednostki służby zdrowia podległej, ale drugim bardzo istotnym elementem to była wysokość wynagrodzenia, o którym pan redaktor mówił.
Podległej. Mhm. Mhm.
I to jest chyba kłopot i pewnie ludzie układają sobie życie w dużych miastach Podejmując to wyzwanie i chcąc zarabiać więcej, no trzeba zastanowić się, czy koszty życia w dużym mieście, w Warszawie, Wrocławiu czy Poznaniu rekompensują wyższe dochody. Ale jak pan redaktor wspomniał, my również podejmujemy działania, które będą zmierzały do tego, aby tych ludzi młodych zatrzymać. I myślę, że już niedługo będziemy mogli się z Państwem podzielić dobrymi informacjami, że mam nadzieję, że na przestrzeni 2-3 lat maksymalnie w Sieradzu przybędzie około 2,5 tysiąca miejsc pracy, bo
No to bardzo dużo.
to bardzo dużo. Na ostatniej sesji Rady Miasta radni podjęli decyzję o wyrażeniu zgody prezydentowi na zbycie dużego gruntu 11 hektarów na Górce Woźnickiej i tam są zainteresowani dużym centrum logistycznym, które absorbowałoby czy zatrudniłoby ponad 1,5 tysiąca mieszkańców miasta i okolicy. Również Górka Kłodzka to jest nabycie gruntów przez inwestora w wielkości ponad 6 hektarów i tam również mają powstać
To może, panie prezydencie, nie zdradzajmy wszystkiego.
miejsca pracy, ale perspektywa jest dobra, tak? Czyli tak.
Perspektywa, tak jak państwo słyszycie, jest, pomysł jest.
I kolejny element, który pan redaktor, rozstrzygnięty konkurs, przetarg na budowę mieszkań komunalnych i mam nadzieję, że już niedługo, bo początek przyszłego roku, również przetarg i realizacja budynków mieszkalnych w systemie simowskim, czyli Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej, czyli 150 mieszkań by przybyło.
W następnych programach i spotkaniach będziemy o tym na bieżąco mówili. Czyli
Deweloperzy również wywiązują się ze swoich obowiązków. Spółdzielnia mieszkaniowa to jest kolejnych kilkadziesiąt mieszkań właściwie już na ukończeniu, tak, bo budynek stoi. Rozwijająca się jednostka wojskowa również buduje mieszkania dla swoich żołnierzy, także mam nadzieję, że
Tych mieszkań przybędzie,
ta tendencja dla miasta Sieradza jest dobra.
co w konsekwencji wpłynie na demografię i miejmy nadzieję.
Życzyłbym sobie, żeby jeszcze, panie redaktorze, jedna rzecz, tak, żeby młodych ludzi przybywało, bo nie tylko emerytów, rencistów, ale żeby tutaj rodziło się, albo przynajmniej został zahamowany ten trend, że więcej nas umiera niż się rodzi.
No właśnie o to chodzi. Okres wakacyjny jest w chwili obecnej. Niestety wakacje dawno już takie drogie nie były jak w tym roku. W związku z tym sporo rodziców no, decyduje się na to, żeby ich pociechy, jak oni idą do pracy, odpoczywały na terenie miasta. I teraz pytanie jest proste, czy miasto stanęło na wysokości zadania i przygotowało taką ofertę, w trakcie której te dzieci są bezpieczne. Mówię o przedszkolakach, uczniach szkół podstawowych.
Zaopatrzenie tych najmłodszych będzie się odbywało w każdym z przedszkoli. W miesiącu lipcu będzie zorganizowanych 20 grup przedszkolnych, 453 dzieci, które uczęszczają do naszych przedszkoli zgodnie z deklaracjami rodziców, bo to rodzice określali swoje potrzeby, będzie w miesiącu lipcu.
Tak.
W naszych placówkach oświatowych, ale również i w sierpniu grup 14, 254. Najmłodsi obywatele naszego miasta będą mogli znaleźć opiekę w przedszkolach. Do tego dołączamy półkolonie w naszych placówkach oświatowych, czyli w szkołach podstawowych. Tak jak pan redaktor wspomniał, dokładnie to jest zaopatrzenie dzieci w opiekę i takie miłe spędzenie czasu.
Rozumiem, że tam kwestia posiłków również jest zabezpieczona.
Organizacje pozarządowe, które również są finansowane z budżetu miasta w ramach dotacji z funduszu alkoholowego, takie chociażby jak Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, również organizuje półkolonie, ogniska czy środowiska pozarządowe, również z TPD.
Mhm. Programy różne realizujecie też, tak?
Dokładnie,
To bez używek na przykład, tak?
można wyjechać na kolonię. To jest oferta sportowa MOSiR-u, ale również i taka oferta wypoczynkowa. No, przedłużył nam się czas otwarcia mostu. Dziś, o ile dobrze pan naczelnik przekazywał informację, będzie pewnie rozkładana ta nawierzchnia asfaltowa, będą zamontowane barierki i musimy dokonać obciążeń, znaczy pomiarów obciążeniowych mostu i pewnie od przyszłego tygodnia, już od środy będzie można przejść na drugą stronę mostu. Dziś za Państwa pośrednictwem proszę i apeluję do mieszkańców Sieradza, że wszyscy ci, którzy taką potrzebę nieodpartą czują jednak wejścia i zamoczenia się w naszej pięknej rzece, to proszę, żeby się udali na most kolejowy, przeszli mostem kolejowym kawałek wałem. To jest kilkaset metrów dalej, ale można bezpiecznie przejść, nie korzystając spacer przy okazji, a wszyscy ci, którzy będą mogli się dostać na nasz basen otwarty i pan dyrektor MOSiR-u mówił, że frekwencja jest naprawdę ogromna, bo w ostatnich dniach
Ale spacer przy okazji. Mhm. No przy tych upałach dziwiłbym się, że byłoby inaczej.
po kilkaset osób każdego dnia korzysta z tego. Także ta oferta jest bardzo bogata i to są nie tylko działania dedykowane dla tych najmłodszych, dla milusińskich naszych od trzeciego roku do szóstego, ale również i dla tych starszych.
Panie prezydencie, ostatni temat, tak krótko. Mówię tutaj o geotermii jako takiej potocznie nazywanej. Jak to się zaczęło? Kilka słów historii, panie prezydencie. No bo mówiło się o geotermii wiele lat, tak? No, dzisiaj 2022 rok, trwa inwestycja już konkretna, tak? Ale 2018 to był taki moment chyba przełomowy, prawda?
No, pierwsze rozmowy to jest i 16, i 17 rok, świętej pamięci minister klimatu, pan Jan Szyszko, pan profesor, wyjątkowy człowiek i wyjątkowa osobowość.
Mhm.
Bardzo się cieszę, że było mi dane poznać pana profesora i z nim rozmawiać. Zaufał naszemu projektowi, zaufał Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska Temu, co zaproponowaliśmy dla miasta Sieradza i dofinansowanie rzędu 13 milionów złotych w 100% pokryło koszty związane z wykonaniem odwiertu badawczego.
Ten odwiert był wykonany 2018-2019, prawda?
Tak jest. Tak jest. Odwiert jest wykonany. Wiemy, że to jest temperatura wody na poziomie około 55 stopni i wydajności 250 metrów sześciennych na godzinę. Kolejny raz Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska zaufał miastu Sieradz i projekt, który został złożony na wykonanie, tak jak Pan powiedział, czyli gazowego modułu kogeneracyjnego, który będzie produkował około 1 megawata energii elektrycznej i kilka megawatów energii cieplnej.
Mhm. Mhm. Elektryczny.
Geotermia, która będzie produkowała około 12 megawatów energii cieplnej i kocioł biomasowy, który również będzie produkował kilkanaście megawatów energii cieplnej. To jest takie zestawienie, które da nam osiągnąć efekt około 80 kilku procent, a przy lżejszych zimach może i większego poziomu realizacji zadań związanych z odnawialnymi źródłami energii. Sieradz stanie się czystym miastem, takim, który ten wskaźnik ma na bardzo dobrym poziomie. Jeżeli mówimy o finansach, nie wszyscy może wiedzą, ale inwestycja to jest 120 milionów złotych netto, 160 kilka milionów brutto, z czego 74 miliony stanowi dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i 50 kilka milionów to jest pożyczka 20-letnia z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska.
No właśnie, spółka występowała o pożyczkę z Narodowego Funduszu Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Nie ukrywam, że jak rozmawiam z kolegami samorządowcami z miast podobnej wielkości jak Sieradz, to oni zazdroszczą nam tego projektu, bo mówią, że to jest naprawdę myślenie takie proinwestycyjne, ale również i prospołeczne, bo mam nadzieję, że koszty wytworzenia energii przez to, że uruchomimy te urządzenia w przyszłym roku, dla mieszkańców przynajmniej nie będą rosły, a mam nadzieję, że uda się może osiągnąć efekt taki, że może trochę spadną.
No właśnie o to chciałem zapytać, panie prezydencie.
Dzisiaj, tak informacyjnie tylko Państwu powiem, że cena do emisji jednej tony dwutlenku węgla, za którą musimy ponosić koszt, to jest prawie 90 euro. Czyli jak my emitujemy kilkanaście tysięcy czy kilkadziesiąt tysięcy ton dwutlenku węgla w ciągu roku, to jest wydatek rzędu kilkunastu do kilkudziesięciu milionów złotych i o takie koszty spadną nam koszty funkcjonowania systemu cieplnego i mam nadzieję, że to będzie miało bezpośredni wpływ na życie i komfort mieszkańców.
Mhm. Przy planowaniu tej inwestycji, panie prezydencie, na zakończenie, mieliście konkretną strategię realizacji tej imprezy, założyliście sobie określone cele i konsekwentnie to realizujecie w tej chwili, ale w dobie rosnących cen energii Mówię tu o energii cieplnej, paliwach i innych, które składają się na to, co się w tej chwili niestety dzieje i dotyczy nas wszystkich, czy to w domkach indywidualnych, czy w mieszkaniach w zasobach spółdzielczych, czy nie tylko.
Dzieje?
Nie czas i pora już na ten temat dzisiaj rozmawiać, ale będziemy rozmawiali jeszcze również ze spółkami, które miastu podlegają, bo pytań jest bardzo dużo, wątpliwości jeszcze więcej.
Podlegają.
Panie prezydencie, ostatnie pytanie. 30 września 2023 roku, tak jak pan powiedział, macie zakończyć tę inwestycję i oddać ją do użytku mieszkańców. W dwóch zdaniach, jakby pan miał powiedzieć, co my jako mieszkańcy zyskujemy.
No z pewnością nowoczesne źródło energii, niedrogie źródło energii, bo tu mówimy o odwiercie geotermalnym i o wodzie geotermalnej. A co do kosztów, byłbym nieobiektywny, jeżeli bym powiedział, że to już będzie odczuwalne we wrześniu przyszłego roku. Ale myślę, że kolejna taryfa, która będzie składana w 2024 roku, będzie musiała uwzględniać również realne koszty do Urzędu Regulacji Energetyki, realne koszty pozyskania źródeł energii, wyprodukowania tej energii i myślę, że wtedy dopiero zobaczymy, jak to wpłynie. Ja wielokrotnie powtarzałem, przystępując do tego projektu, będę przeszczęśliwy, jeżeli koszty nie będą rosły, a jeżeli uda się jeszcze ograniczyć dla przeciętnego Kowalskiego, to absolutnie będę już w dwójnasób zadowolony.
Szanowni Państwo, z naszej strony, ponieważ coraz więcej pytań napływa związanych z kosztami życia. My w przyszłym tygodniu lub jeszcze w miesiącu lipcu spotkamy się z niektórymi spółkami, będziemy rozmawiali na temat wzrostów cen. To jest raz. Dwa, mając na uwadze raport i nie tylko, uznaliśmy, że warto będzie wrócić do programu Sesja po sesji, w trakcie której będziemy mieli przyjemność rozmawiać z radnymi na tematy, które Państwa nurtują. Panie prezydencie, na koniec bardzo dziękuję, że zechciał Pan odwiedzić ósemkę Telewizji Regionalną. Mam nadzieję, że to już będzie dobry zwyczaj, żeby wyjaśniać różne sprawy mieszkańcom na bieżąco. Tak jak Państwo słyszeli, w programie Nasze Sprawy Państwa i moim gościem był prezydent Sieradza, pan Paweł Osiewała.
A ja życzę, tak, jeżeli mogę na koniec, życzę tylko bezpiecznego wypoczynku.
Dziękuję za rozmowę. Proszę bardzo.
Apeluję do wszystkich młodych ludzi, aby w tym bardzo trudnym czasie upałów, które mamy, tak, i najbliższego czasu nie przekraczali pewnych granic, żeby wszyscy mogli się odmeldować i w szkołach podstawowych, szkołach średnich, ale również i w swoich rodzinnych domach po wypoczynku wakacyjnym, żeby nic złego nam się nie przydarzyło.
W pełni przyłączam się do słów pana prezydenta. Bardzo dziękujemy za uwagę.
Dziękuję.